Cześć wszystkim, witam was na kanale Ex Games, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft Dungeons i słuchajcie, jest ze mną zaspany Przemek Dżemek.
Hej, cześć, dzień dobry, to ty jesteś zaspany, ja jestem żywy.
Jak to? To ty zaspałeś, słuchajcie, Dżemuś sobie pospał i zaspał, więc się zaraz myślę, że rozbudzi na następnej misji. Patrzcie, jaką mam piękną tą glewię po prostu, mniam, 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 grobowa groza, piękna, piękna złota. E, po raz...
Powiedz coś, powiedz coś, co się zmieniło do ostatniego odcinka oprócz twojej glewi.
Nie wiem.
Bo ekspiliśmy, słuchajcie, graliśmy poza nagraniami i mamy teraz wykoksane levelki, bo ostatnio byliśmy słabi, a teraz jesteśmy silni, gramy tylko na hardzie.
No.
Amen.
Znaczy, to tylko ty byłeś słaby, ja zawsze byłem świetny, tak?
Nie, dobra, wybór misji, dawaj, rób, wybierz sobie.
<laughs> Wybór misji. Dobra, słuchajcie, robimy. I to co? Lecimy do kaktusowego kanionu i oczywiście najtrudniejszy poziom, przez to, że już mamy niezły levelek. Więc lecimy. Dawaj, proszę, akceptuj tą misję.
Będziemy się kaktusać? <laughs> Czemu wziąłeś hard?
Tak.
Myślisz, że damy radę?
E, mam taką nadzieję. A w ogóle, ej, widziałeś jaka czarownica? O!
Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple.
Mm.
Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
Aha.
Ulala, słuchajcie, nieźle, nieźle. To co, le lecimy, włączamy Mapeiro. Coś tu jest?
Baila Lorena. Jak tu moc trzeba... <gasps> Patrzaj, co klikam.
Tak. No, no i generalnie, słuchajcie, trochę pododawałem czarów sobie do nowych itemków. I już trochę jest.
I Eryk za ten, e, czego mi zazdrościsz?
O Jezu.
Moich fajerwerków.
Tak, Przemek ma bardzo fajne fajerwerki, one są super, mega mi się podobają.
<laughs>
Ja niestety takich nie wylosowałem. Mam za to inne rzeczy, ale no.
Ja pierdzielę. Wow. A, no i umiemy właśnie już nowe czary, więc teraz jesteśmy wykoksani i już nie lamimy tak jak lamiliśmy poprzednio.
Tak.
I nawet na hardzie już jesteśmy dosyć dobrzy, że nie powiedział tego w złe minuty.
Na hardzie ciśniemy, słuchajcie, mamy jakieś tam czary.
Uważaj! Są te wybuchowe. O Jezusicku.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Czekaj. Dobra, trzeba tamtego, wiesz, ciecia, o.
Magica. Jabłuszko, ja jestem głodny. O Boże, jak ja zjadł jabłko, Eryk.
No to jest jabłuszko, ja chyba nie mam u siebie jabłuszka.
Proszę załatwić mi jabłuszko. Wczoraj zjadłem arbuza, jeśli mam ochotę.
Ej, ja mam alergię na jabłko, dlatego nie mam jabłuszka. Co ty chcesz mnie zatruć? Przepraszam bardzo.
Chcę cię otruć.
Uważaj!
Co, na co?
Creeperiro. O Jezu, patrz, co to za gnomy.
Ej, bo mi... Umarłeś. Ej, czemu ty...
Umarłem. Dawaj, chodź, ocuć mnie.
Fuck. Czekaj, muszę najpierw sobie życie załadować.
Walnij tego creepera. Dawaj, ocuć mnie.
Dobra.
Szybko.
Wstawaj, bąbel!
Czy wstaniesz, czy nie wstaniesz, czy jutro będziesz tam leżał?
No wstawaj, bo się leczyłeś.
Ha, no tak.
Nie możesz akcji przerwać.
Ju, patrz, co im robię, kurde.
Dobra, Boże.
Uważaj!
Co się w...
A, uważaj!
Aaaa!
Ja pierdzie. Dobra, zabijaj owieczki, bo z owieczek mamy jedzenie.
Udało mi się. Ej, ja w ogóle lamkę muszę swoją przyzwać, bo ona będzie pluć na wrogów. O, masz jabłuszko.
Wiem, zjadłem.
Dobra.
Lubię bardzo jabłka. O, <laughs> napisałem ci S M S.
Co ty mi tutaj za czaty wysyłasz?
O, bardzo lubię to. Czekajcie, nie to.
Potrzebne, potrzebne zaopatrzenie lubisz.
Yy, to lubię. O.
Tak, dokładnie.
Ja tu, słuchajcie, stawiam, a Eryk mi mówi: ej, skrzynka, skrzynka, chodź do skrzynki.
Tak, dokładnie. Ja mówię, o Jezu, tam jest skrzynka. Nie, na mapie się wyświetla skrzynka, a tu tak naprawdę guzik prawda. I tak mnie trollował. Ojej. O, widzieliście, to jest właśnie...
No.
Moje, moje!
A bujaj się.
Lamusiczko, ty.
O, uważaj, są T N T, to znaczy te creepery.
Dobra.
Ja pierdzielę, słuchajcie, co taka rzeź się dzieje. Ja nawet nie wiem, generalnie klikam, wiecie, myszkę, ten sobie gra na padzie i, i sobie dajemy radę jakoś, no.
Dobra, bach. Tak. A, mały gnom! Dobra. Słuchajcie, mam jeszcze tutaj <clears throat> artefakty, z których nie korzystałem. O Jezu, ale mam właśnie na leczenie. Nie wiem, czemu z niego nie korzystałem. Jakiś taki nieogarnięty, ale dobra. Bach, bach, bach. On podniósł.
A ta twoja lama to nabije? Nie wchodź tam.
Kurde. Czemu ty zawsze musisz walnąć to <laughs> coś? A.
Poczekaj, bo tu mnie jakaś rzeź zaraz dobije.
Dawaj, walnij ich.
Ej, lol, spełnią się te potwory.
Ty. No bo jak ja jestem padnięty, to będzie się ich coraz więcej spełniło. Nie, słuchajcie, ale ze mnie lamusiczka.
Chyba padniemy.
No chyba padniemy tym razem.
Dobra. Pierwszy raz.
No. Ale słuchajcie, gramy na hardzie i Przemek rzuca we mnie. Jezu! Co się dzieje? Co się tutaj dzieje?
Kurde, bo fajerwerka puściłem nie w tą stronę, lol.
Szybko, wali fajerwerki!
Dobra, wezmę T N T.
Cokolwiek!
Uważaj, nie podchodź. Uciekaj.
Uciekam.
Dobra.
Mów mi, kiedy ty to rzucasz.
Ja właśnie wiem, tylko tam się taka rzeź zrobiła, że nie zdążyłem. Weź sobie potkę, a ty masz żyćko. Dobra. O, idę po chleba. Kurde, kanapka z jabłkiem. Czujesz to?
Rzucę im to.
Zjadłbyś kanapkę z jabłkiem?
Nie. Mam alergię na jabłko, czemu próbujesz mnie otruć?
A lubisz jajka? A i lubisz jajka?
O nie. Ej, Jezu, to jest złota skrzynka. O kurde, lebele. Dobra, uleczyłem się.
Czemu ze mną nie rozmawiasz?
Jezu, rozmawiam z tobą, tylko... <laughs>
Proszę nie umierać, nie bądź taka walkiria.
Życie!
<laughs> O, mam zbroję.
Boże, dobrze, dobrze, że zacząłem używać tego artefaktu, nie? To się trochę leczę.
Proszę do nas nie strzelać, ty bąbel, co? Czekaj, idziemy na dół, chodź.
Ej, ej, tam jest jakiś łuczek. Poczekaj, czekaj, mam tu jakiś łuczek.
A to ty masz czekaj, łuczka.
Tak, ja mam łuczek.
Idę odkryję tutaj strzały. Bo generalnie, słuchajcie, gramy na hardzie, bo na hardzie raz, że zdobywamy więcej leveli, a dwa, że generalnie yy, no, coś się dzieje w końcu, nie?
I są lepsze przedmioty, nie?
Bo na tych takich... Tak, bo na tych lamerskich poziomach to kurde bez sensu się gra, nic się nie dzieje.
No to, to wiecie, tak szliśmy lajtowo, praktycznie nie umieraliśmy, chyba że się zagapiliśmy, nie? A tutaj widzicie, dzieje się.
I tych potworów jest faktycznie fajnie, jest to jakieś wyzwanie i w końcu się coś dzieje. Biorę pierwszy.
Zobacz. Dobra. Na górze jest twoje, na dole jest moje i lecimy.
Baila morena.
Uuu.
Bo Gdzie mamy w ogóle iść? Co mam zrobić? Znaleźć świątynię.
Kurczę. Ile ich jest, dziadów?
Idziemy dołem?
Tam chyba musimy iść w ogóle, nie?
Boże, one do wody. Ej, w ogóle to się nazywa jakaś kaktusowa polana, a kurde, kaktusów to tak jak na lekarstwo.
Dobra. No, na górze są kaktusy ogólnie.
Tak lipa, bardzo mało. Spodziewałem się.
Ej, lama mi umarła. Muszę... Wow, widziałeś? Ta strzała była większa od niego. Dobra, trzeba tego dziabnąć.
Jakie one są silne generalnie, nawet nie spojrzałem na poziom, a bo ty wybierałeś ma ten.
No najtrudniejszy.
E, czy my...
Możesz zobaczyć na odcineczku, że jest najtrudniejszy.
Wiem, ale mi chodzi, e, czy mamy poziom do tego, żeby grać to.
A, A to wiesz co, w sumie nie zwróciłem uwagi, ale chyba raczej ej, tam gościu nam czaruje. What? Dobra, musimy tam wejść jakoś na górę. A, Boże, atakuje to moja lama, nie?
A jak tam weź, nie wejdziemy tędy, lolka. No to chyba wszystko odwiedziliśmy, czy nie?
Wiesz co? Tędy chyba. Chodź, chodź.
Poczekaj, są skarby. Tu ja wejdę tędy. O fuck, ten dupa Jasio, idź mi stąd.
Dobra.
Uważaj, tam puściłem cynki.
Halo? A, jak we mnie strzelają.
To nie oni, to ja. <laughs>
O Jezusie. Ty, nie...
Te malutkie zombiaczki, jak one dają, kurde.
Nie wiem jak tu wejść.
Od mojej strony chodź, albo się teleportuj.
No właśnie chyba się teleportuję. Czekaj.
A,
Lecimy! O, jakiś ząbek do mnie leci. Czekaj, nie umieraj tam.
ja proszę cię, ja jestem teraz profesjonalnym graczem. Ktoś ostatnio w komentarzu mi napisał, że lujowo gram. A ja gram najwybitniej na świecie.
Lujowo, Boże. A, to ty tutaj jesteś właśnie.
Ja gram najsuper ekstra na świecie, jak się nie ogląda. Potwierdź to.
Dobra. Co, co? Co mam potwierdzić?
Że gramy najsuper ekstra wybitnie.
Tak, gramy najsuper ekstra wybitnie. Przynajmniej ja Przem za Przemka to nie ręczę, nie?
A bujaj ty się.
<laughs> Ej, tutaj też trzeba kliknąć.
Wejdź tam, klikaj. No wiem, właśnie tu szedłem. O, patrz, a jakaś, <laughs> ona miała większą strzałę niż głowę.
O. Co się dzieje?
Widziałeś to?
Nie, nie widział ja.
To już za późno, bym umarłem. A tu? Jak tam wejść?
Tutaj, tutaj są schodki. Weź go.
To ja idę. Weź, bo tu święta krowa wylazła.
Zatłucz.
Co ona sobie myśli, że ona musi tu stać?
Kolejne, dobra.
Co się tu stało? Co się, co się, co się stało?
Chodź, zeskocz tutaj.
Czy jakąś skrzynkę dostałem?
A tutaj, patrz. A tutaj już byliśmy. Gdzie ty?
Ja chcę skrzynkę. No to wracamy.
Gdzie ty jest?
Idziemy na górę. Chodź na górę.
Tutaj na górę? Gdzie na górę?
Do muła. Chodź do, chodź do muła.
To idę do muła.
Ej, nie. A, bo tu, tu, tu patrz, ziombal, tu jest jeszcze.
Ej, to coś tam coś jest, bo pomarańczowe.
O, o.
A tego jeszcze żeś nie klikł.
No, no, no.
No i jak ty robisz tą mapę, no? Dobra.
No i super ekstra.
Chodź. Idziemy.
Tu, ten pasek.
Ej, ale myślałem, że to będzie bardziej pustynnie.
No ja też to zobaczył.
A nie, to jest, to jest kanion w sumie, nie? Ale kaktusy na kanionie?
Taki bardzo zarośnięty. Nie. Jakoś tak, powiem ci, spokojnie, tak można odpocząć.
Ta, poopalać się.
Paznokcie sobie pomalować.
Bach, bach.
Easy girl.
Uuu, tutaj jaka ta... O!
Ale jak, o, w końcu jest to, co chciałem tutaj mieć.
O, ja pierdziu, ja pierdziu. Dobra.
Dobrze, te kaktusy nam krzywdy nie robią.
Nie wiem.
Ej, no i zobacz, dobra, jest piaskowiec jakiś w końcu, ma ręce i nogi.
O! Aaaa! Creeper!
Creeperino. Uważaj, dużo z creeperinów.
O Jezu.
O, ten dwudziesty poziom.
Nawalamy, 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 nawalamy.
A pokaż też swój ekwipunek, Eryczku, jaki masz dokoksany, bo tam sobie pewnie jakieś czarodziejskie sztuczki uskuteczniałeś.
No tak, ale pokazywałem... O, wow, mam jakąś zbroję rege... Rene... A, renegata, Boże, czytać nie potrafię o tej porze.
Ej, dostałem swoje sianko.
Masz sianko? Będziesz miał lamkę?
Tak, to też jest lamka? Wiesz, smak.
Tak, sianko to jest lamka. Ej, mam zbroję renegata.
Nie wiem, co to znaczy, ale też mam jakąś zbroję, ale jej nie założę.
Ej, fajna jest, ale jest gorsza od mojej, którą mam. Ale ma fajnego skina. Nie, no najważniejszym z mojego ekwipunku to jest ta moja glewia złota, którą już pokazałem. Jest bardzo fajna.
No twoja glewia jest wykoksana.
Ma, słuchajcie...
A ja mam bardzo fajną puszkę, bo nie wiem, czy widzicie, że strzelam pięcioma strzałami.
Tak, i one rosną tam Przemkowi. Moja, słuchajcie, glewia ma zatrucie i dodatkowo przywołuje błyskawice za jakiś czas, więc jest, więc jest bardzo fajna.
Tak, pioruny są super. Wow, no a moje fajerwerki to i tak wygrywają życie.
No, twoje fajerwerki są...
Patrz, jaka palma jest, lol. W zwykłym Minecrafcie też są takie?
Nie wiem w sumie, chyba nie.
Ale jaka ładna.
Ej, w ogóle mam jakoś wyjątkowo dużo F P S-ów, słuchaj.
F P S F P S-ami, ale jak mamy za dużo tego. <laughs> Jak mało mobów.
Ej, ty nie otworzyłeś tego.
Otworzyłem, wziąłem sobie.
Tak, dobra. Dobra, bach, bach, lecimy, lecimy z koksem. O, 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 o.
Jebudubu. Ej, jakoś tak... Aha, dobra.
O Jezu, ile tu ich jest!
Dopóki nie ma creeperów, jest wszystko easy. Lol, za, za ścianą dzieje.
No właśnie są creepery, w tym jest problem.
To są creepery.
O, <laughs> jak ich nawalam, nie!
Otwierać! Klikam im te, ten guzik, one się zamykają.
Dobra.
Co ty robisz?
Ja tutaj je nawalałem. A, ej, spadłem. O, dobra. Jesteś tu gdzieś? I co, tam?
Padłeś? Znaczy generalnie w prawo, ale chyba musimy coś otworzyć.
Wiesz co, chodź tam, tam są jakieś...
To jest zamknięte.
Tam jest zamknięte coś?
A, nie można.
Okej, no dobra. Idziemy prosto.
A tu też jakiś klucz potrzebujemy. Tam jest niebieski, tu jest, może trzeba...
Jak ten klucz? Nie mogę odblokować. Ej, tam jest klucz, Przemek.
Ła.
Tam jest złoty klucz, więc pewnie w lewo jest niebieski klucz do tamtego.
Ale...
Chodź w lewo.
Dobra, idziemy. Ej, w końcu jakieś wyzwanie, patrzcie, jakaś misja.
No ej, słuchajcie, zagadeczki, nie? O, widzisz, to jest odblokowane.
O, jest klucz. Sonic.
O!
Aha, to już, już chciałem powiedzieć Sonic niepilnowany.
A, bo tutaj jest ten. O nie, będzie... O!
O nie.
Spoko, walnę fajerwerką, to wiecie, wszystko wygramy. Co ty robisz z tymi?
Dobra.
Biorę klucz, ty weźmiesz sobie złoty. Patrz, jak mam go na plecach fajnie.
Dobra. Uuu, jaki słodziaszny. Ej, widziałem je w tym, w, tle, w trailerze tego.
Bardzo super. Klucze?
No. Boże, seplenie się i trailer powiedziałem na początku.
Lailer.
Trailer.
Thriller. O nie, uwaga! Fuck.
Aaaa!
Bo mi się, wiecie, rączka tam puściła.
Tak, bo to jest słabe, że to jest pod tym samym co ten.
Skąd one się tu wzięły, uwolniły, halo? Czy jeszcze klucza nie wsadziłem?
Nie wiem. Tak to go nie zabijesz.
Dobra, dupa. Uwaga, jesteś naładowany?
Tak. Bierz go.
A jak to się otwiera? Bo chyba straciłem ten klucz.
Jak go straciłeś?
Patrz, nie mam go na plecach.
No jak? No weź.
No nie mam.
Chcecie dać mu jedno zadanie. Tutaj, ucieka ci, ucieka ci, pa, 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 tu jest, bierz go, łap go.
Gdzie jest mój kij? No lol. Rzeczywiście. <laughs> Ej, klucz mi uciekł, czujecie to?
Może on tylko przez jakiś czas wytrzymuje.
Nie, bo wiesz co, potwory może mnie zaatakowały i mi z pleców go zdjęły.
A może?
No. Uwaga, i fajerwerek leci. Jep.
Dobra.
Nie no, moje fajerwerki, słuchajcie. I Eryk nawet jak zdobędzie fajerwerki, to już się dogadaliśmy, że nie będzie ich używał. Fajerwerki są moje.
Nie, wcale że tak nie było.
Wcale, że tak, ty masz inne zdolności.
Nie.
Ty masz klewie.
Nie przypominam sobie czegoś takiego.
Obujaj się.
Ja mam moją lamkę. Dawaj.
Co ona ci robi w ogóle oprócz tego, że je sianko?
Pluję.
A, no spoko. To co lubi.
<laughs> Co on robi? Pluje.
Co robi twoja lama?
Pluje, pluje, pluje.
Lubię jeszcze klucz złoty, a ja go wziąłem.
Ej, ty wziąłeś, lamusico! Patrzcie, rypnął mi.
Bo poczekaj, niech mnie uderzy. O, patrz, teraz nie chcą mi go stracić.
No widzisz.
Chyba złoty klucz się, bo mnie ja lubię, wiesz, takie drogocenne te bajerki.
Mówisz, że lubisz złoto.
Lubię w złoto.
Trzeba go pilnować, żeby wiesz, żeby ci nie dał tyle.
Pilnuj, bo klucz znowu nam ucieknie. Dla Firynda, jak ty.
A, co tu jest? Papa tam na dole jest jeszcze. Ale ten kluczyk jest taki słodziaszny, naprawdę, tak mi się podobają.
No śmieszne są takie, taką mordkę ma w ogóle narysowaną.
Dawaj.
Uwaga.
Uwaga.
Kurde, bo mi się fajerwerek nie naładował.
Wchodzimy tam na pełnej bach, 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 bach i wszystkich dookoła.
A czy ja ci jestem tu potrzebny?
Tak. Do czegoś na pewno.
Okej.
Lecimy.
Ja chcę się wykąpać w oazie.
To chodź.
Puściłem bąka.
Patrz. Nawet ci wodą chlapnę.
Oj, Sylwestra zrobiłem, patrz, takiego urodzinowego.
Mm, urodzinowy sobie.
Kurde.
Yeah! Nie!
Uważaj!
Prawie padłem! Co ty mi robisz, dziecko drogie?
No. A! Ja pierdzielę, bo mi się literki pomyliły. Co się stało?
Jak zwykle ci się... Aaaa! Nie! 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 Nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę paść.
Lama niech cię wyliże.
Co?
Lama niech cię wyliże.
Lama mnie nie chce wylizać, w tym jest problem.
Oho.
Przemek! Czemu padłeś? Ja nie mam życia praktycznie, Przemek!
Czekaj, czekaj. Glewia moja mi- O Boże, Eryk.
Dobra, ale spoko, słuchajcie, jeszcze nam jedno żyćko zostało.
To game over będzie.
No ej, a jak przegramy, to co?
Trudno. Teraz będziemy starać się grać dobrze.
Dawaj mój miecz. <gasps> Dobry jest ten miecz.
Co za miecz? Ale ja go nie widzę przecież, ja nie widzę tych itemów, co tobie się tam losują.
To mój to u mnie w odcinku zobaczcie, jakiego mam koksa, wykoksanego miecza.
Dobra, bach, bach, tutaj pokonane. Coś tu się dzieje? Nie, Przemek tam walczy z czymś na górze.
O, na dół w ogóle.
Dobra. Tak, i też na zbroi, słuchajcie, mam coś takiego, że jak się turlam, to atakuję ich prądem i całkiem niezłe obrażenia za to zadaję. Halo, Przemku, co ty tam robisz za masakrę?
Dotykam się. E, tak, generalnie tak, e, ma wykoksaną zbroję.
Nie wolno się dotykać.
A mi jak zwykle nie wyszło.
No, ona ma fajne czary, mega, mega fajne. Zaraz wam pokażę zresztą. Tak, mam e, szybkie, szybko nogi i elektryczność. Jak się poturlam, to rażę prądem, a później mam efekt przyspieszenia. Więc jest mega, mega fajnie. Przemku, czekaj na mnie! Gdzie lecisz, lafiryndo jedna?
Nie idę się palać. Jestem.
Bo doskwiera mi samotność, nawet mi się już wyświetla na tym.
Znajdź mnie. Naprawdę?
Tak, no. No bo jak ktoś tak smutny jestem.
Boże, ale jesteś kurde smutny. O nie.
Znowu będzie zła postać. Ha, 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 ha.
Tą mrówkę trzeba zabić. O fuck.
No to jest świetnie.
O, to tyle by było z nich.
No, nie, no jeszcze...
<laughs> Tyle z tego harda.
Dobra, bach, bach. No dawać, zbierać moje te...
Moje strzały.
<gasps> Oh my god.
O ja pierdziu. A no spoko, żyjemy. Jeszcze?
Jeszcze.
Jakiś chyba finałowy boss.
Wow, patrz jak wszystkich ich poraziłem. A, jak rzucił.
Uważaj.
A tam strzały są.
To zbroja jakaś dla mnie. To słaba.
Gdzie?
Już sobie ją wziąłem.
A mi nic nie wypada, ja nie wiem. O, lama mi zdechła, trzeba lamę dać.
Dziwisz się? Też bym ci nic nie dał. Nie wiem, czy ty jesteś w tych oaskach, czy tak idziemy. Ała, spadłem. Na marne, ale chyba na marne wracamy.
Oh my god. Ej, zgub...
Za mną, Medesko.
Czasem jak się wpadnie, to już nie można wyjść.
Klikaj guzik.
Odejdź.
Co?
Ah, you found the ancient desert temple.
Zwycięstwo? Już, wow!
Who knows what truths and treasures await you inside?
Easy. Ile to trwało? Ile trwał odcinek?
siedemnaście minut.
No to tak.
Słuchajcie.
Nie wiem, czy zaraz zobaczymy, czy sto procent zrobiliśmy. Jakoś tak dosyć szybko. A i dziewięćdziesiąt jeden procent.
No. dziewięćdziesiąt, no to faktycznie większość miejsc zwiedziliśmy tak naprawdę. No dobra, ale zobaczmy, co nam dają w skrzynce. No dobra, skrzyneczko.
O, dostałem strzałkę jakiegoś.
Wibruje mi pięknie tutaj padzik. Róg wichrów, słuchajcie, już mamy róg wichrów. I to taki sam, dokładnie mamy taki sam, więc e, ten stary niszczymy. Ta zbroja unikatowa jest świetna, ale i tak jest gorsza od tej, którą mamy, więc no na razie się też nam do niczego nie przyda.
Słuchajcie, tutaj jeszcze w ogóle obczailiśmy to z Dżemusiem. W sumie ja to obczaiłem, ale później mu powiedziałem, że można tutaj sobie wejść do tego pięknego domku, słuchajcie. I tutaj, w tym miejscu nam ta skrzynia się otwiera, więc mm, tajemne miejsca. I wydaje mi się, że w ogóle powiększyli y, ten obóz, bo teraz można też wejść tam na dół, bo była jakaś aktualizacja. Przemku, gdzie jesteś? Tutaj już szedł.
Na dole właśnie jestem.
Tutaj, tutaj była skrzynka, słuchajcie. I, i tą część obozu pierwszy raz w ogóle widzę. I tam jeszcze da się gdzieś dojść. I nie wiem, czy to się wszystko z czasem otwiera, czy jak to w ogóle wygląda, nie?
Tak.
Czy to w tej aktualizacji doszło? Ciężko mi jest ogólnie powiedzieć, ale prezentuję wam nowe miejsca, jakie nam się tu pojawiły. O, patrz, mogę wejść na tą wyspę tutaj na wodzie.
No ja prawie też.
No musisz tędy.
O, jestem!
No dobra, słuchajcie, myślę, że to jest piękne miejsce na to, by się pożegnać w tym odcineczku. Słuchajcie, teraz w tym tygodniu pierwszy odcinek będzie u mnie, a drugi będzie u Przemka Dżemka, więc koniecznie do niego zajrzyjcie, a jak nie widzieliście poprzedniej misji, to zajrzyjcie do mojego poprzedniego odcineczka. Tam również wiele, wiele się działo. Dobra, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle tego gadania. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało. I był dzisiaj ze mną Przemek Dżemek.
Pa, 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 pa.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!